Wake up! Yeah! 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 Wake up! Yeah! Yeah!
Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii My Summer Car. W tym oto odcinku będziemy oczywiście odwalać szajpę. Siemanko, tu jest Sebiksa autko. Patrzcie, gdzie jest Seba. Tutaj jest radyjko. Muzyczka gra sobie ile tylko może, a to jest nasz kochany Seba. Co on robi? Wpakował się do kosza. Po co? Nikt tego nie wie. Ja rano wstaję, patrzę, Seba na koszu i tańczy. Tańczy, odwala. O, i teraz siada, patrzy na mnie. I co będzie robił? Tańczył, tak jak mówiłem. Tańce są najlepsze dla Sebiksa. Sebix, jeśli chodzi o tańce, to jest kozaczkiem. Patrzcie, patrzcie, wywija jakie supły. <laughs> Co za debil. Ale to jest Seba. Nasz kochany Seba. Przysiady robi. Zaraz będzie przysiad na butlę. Na <laughs> butlę z gazem. <laughs> Nie, to nie będzie przysiad na butlę z gazem, tylko to będzie na gaśnicę. Dobra. Seba, tam jest twoje miejsce. Tutaj musisz do tego kosza, tak, głową wpakować się i siedzieć tam. Ale masz, Seba, dupę trójkątną. Twoja dupa to jest konkretny trójkącik. Muzyczka klimatyczna, także z Sebą troszeczkę tutaj poszarpiemy. Oj, Seba, Seba, ty nie umiesz siadać na moje auto. Jakbyś usiadł jak człowiek, to byś siedział, a nie teraz leżał na ziemi jak idiota. I po co? No, Seba. Dobry beat jest puszczony. Uj, to nie jest dobry beat. No nic, Seba. O, i co, Seba, żeś zrobił? Machałeś rękoma i radio moje wywaliłeś gdzieś w siną dal. I po co? I po co? To było tobie niepotrzebne, naprawdę. Zachowałeś się jak idiota, ale teraz musisz pozaglądać do mojego auta, zobaczyć, czy rury są wszystkie dobrze. Coś ty, Seba, robisz, co ty, Seba, robisz? Patrzcie, wiecie co? Ja jak na przykład chodzę po mieszkaniu, to nie chodzę tak byle jak, tylko ja zawsze chodzę, wiecie jak, z drzwiami. Z drzwiami wchodzę, nie ma tutaj się pierdzielenia. Wy jak gracie, to otwieracie drzwi, a ja wchodzę z drzwiami, nie? Otwieranie drzwi dla mnie jest niepotrzebne, ja po prostu wchodzę z drzwiami. Tamtych drzwi nie będę oczywiście otwierał, bo jak tamte drzwi bym otworzył, to byłby problem z tym, że dla mnie ta sauna by nie działała, bo po prostu nie trzymałoby tego powietrza, tego ciśnienia, nie? Tam w środku. Dlatego tamtych drzwi nie ruszałem. Ciekawe, co tutaj jeszcze można porozwalać. Muzyczka mi się nie podoba, trzeba zmienić stację na coś innego.
Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikupontaina.
Uuu, ten koleś ma tutaj mi tutaj gadać.
Dobra, niech pogada.
Uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkädenpuristuksia.
Weźmiemy Sebiksa chyba zaraz na kanapę. Niech on sobie odpocznie. Po co ma tak leżeć na tym, na tej podłodze?
Ensi sunnuntaina tutussa paikassa.
Bo to trochę jest bez sensu.
Älä kerro kenellekään.
On mi tutaj leży, to ja wolę go na kanapę zanieść. Niech on sobie poleży.
Alivieskan ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen.
Ja zaraz sobie tutaj yy, telewizorek odpalę, ale wpierw myślę, że wsadzimy go do toalety, ale nie, do toalety jakbym go wsadził, zaraz by safe się zrobił.
Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan Ufokontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa.
Także jednak to jest nieodpowiedni pomysł. Dobra, damy mu tu buteleczkę. Ciekawe, czy mu w rękach będzie buteleczka się ta trzymała.
Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon kaksi neljä viisi kaksi kahdeksan kolme tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan Ufokontaktit ry, Koivistonkuja neljä, yhdeksän kaksi viisi nolla nolla Alivieska.
Mm, kurczę, no ładuj, ładuj tą buteleczkę tutaj do ręki. Nie, no kurde, Seba, ty to masz takie rozstrzał między rękoma, że nawet butla się nie chce trzymać. Coś mi radio, coś mi radio, coś mi telewizor nie odbiera, kurczę. O Jezu, ta muzyka z tego telewizora, creepy.
Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina.
Masakra. I jeszcze tamten zaczyna gadać w tym radiu. Dobra, może trochę potrzęsiemy, może antena się ustawi.
Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkädenpuristuksia.
Nie, trzeba to zmienić. Trzeba zmienić na muzykę, bo nie podoba mi się ta gadka tego.
Ensi sunnuntaina tutussa paikassa.
To jest taki creepy stan, nie?
Älä kerro.
Päivistä ei oo ku rippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa.
O, to już lepsze. Postawimy sobie radyjko tutaj w pobliżu. Może tutaj na ten fotel. Tak, na fotel tutaj położymy. Jak tam Seba?
Niistä ammentaa, niistä ammentaa.
Daję radę, daję radę. Drzwi niech tutaj te zostaną, nie będziemy tutaj kombinować.
Oli laudassa lohikäärmeellä sininen pohja.
Ale telewizor chyba wyłączymy, bo to jest niepotrzebny dla nas ten telewizor. Dobra, te drzwi też dla mnie niepotrzebne.
Amerikasta asti talolla tilattu.
Myślę, że trzeba po prostu te drzwi wywalić, bo po co one mają tutaj mi zawalać, zagracać to wszystko?
Tenniskentällä kevään ensimmäinen paljas kohta.
Myślę, że to jest tak naprawdę niepotrzebne. Patrzcie, Seba, to coś trzeba z nim zrobić. Ja myślę, że tutaj, nie wiem, trzeba je troszeczkę przestawić, bo one tutaj, no, zagraca, no śmietnik.
Yhdessä hypyssä kesä pilattu. Radan varren metsään kaljat piilotettu.
Zobaczymy, czy tutaj się zmieści na... No kurde, pasuje jak ulał. Dobra, trzeba chyba łódkę do domu przynieść, bo myślę, że to jest dobry pomysł, że jak łódka będzie w domu, to coś się będzie działo może wtedy, nie? Dobra, musimy troszeczkę to przyspieszyć, bo zanim ja tam dojdę po tą łódkę, to Seba się obudzi.
Peliä pitää muistaa tytölle hymyillä.
No tutaj wszystko mi przewraca. Uuu. Myślałem, że ta łódka tak sobie będzie leżała.
Ja noista päivistä ei oo ku rippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa.
Oj, <laughs> Seba obudziła od razu, kurde. To nieźle, gdzieś łódka poleciała. Seba tutaj tańczy break, breakdance'a.
Ja niistä ammentaa, niistä ammentaa.
Dobra, trzeba Sebę pocisnąć. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. Nie, tutaj nic nie ma. Poszukamy czegoś na mapie. Może coś ciekawego tutaj się nam uda znaleźć. Fajnie by, by, by było, żebyśmy coś ciekawego tutaj mogli znaleźć właśnie.
To by dla nas tak naprawdę fajnie tutaj się przydało. Pociąg oczywiście nie będzie jechał, bo znając życie wiadomo jak tutaj jest w tej grze, że pociąg jeździ w najmniej odpowiednim momencie, wtedy kiedy tak naprawdę nie powinien on jechać. Zobaczymy, czy tego możemy tutaj podnieść. Jakieś autko jedzie. Ale nie będziemy zaczepiać autka, tylko ja bym chciał tego. I bym tam koło Sebiksa położył i oni by razem leżeli. Ten z petem by leżał i z butlą. Gdzie jego nie pociśniesz, on tutaj przyspawany. Gdzie? Tutaj jego się nie da pocisnąć, on, tak jak mówiłem, on tutaj tak jest przyspawany, że nawet go nie ruszysz. Jego trzeba byłoby młotem oderwać. Walnąć mu młotem po głowie. Dobra, coś tutaj trzeba buchnąć. O, może tutaj te bale widzę. Tak, trzeba te bale. O, można, fajnie, dobra, to do domu sobie zaniesiemy. Jedna bala może się przydać tam do czegoś tam. Myślę, że nie wiem, rozpałka w piecu się przyda, nie? Także weźmiemy tą rozpałkę, chociaż tam u nas piec się nie pali. Ale no weźmiemy, weźmiemy, może do czegoś tam się to ogarnie. Ale powiem wam szczerze, że te radio w domu to gra, kurde, całe, cała wiocha słyszy, nie? Jak tam Seba? Śpi, śpi Seba. Ta, może posadzimy go inaczej na tej kanapie, bo... Bo... No po co on ma tak leżeć? Kurde, wywalił się on tutaj i ten. Chodź Seba, posadzimy ciebie jak człowiek, żebyś tutaj nie leżał z głową w ziemi. Jeszcze na to przyjdzie czas, także nie przejmuj się. Teraz na razie sobie odpocznij, posłuchaj sobie klimatycznej muzyczki. I teraz, no, ustawimy sobie trochę radyjko, żebyś miał tutaj lepiej. O, te radyjko to nawet potrafi na boczku stać, nie? Na boczku i na golące. O, coś tam. A to ta łódka, to ta łódka tutaj gdzieś. A nie, to auto. To auto tutaj, kurde, dancing robi, nie? To nieźle. <clears throat> Może je sobie wyrzucimy, co? No coś mi się ten suwak za bardzo nie chce przysuwać. To niezły, kurczę, dym. Może jednak te drzwi nam się mogą chyba nie przydać. I tabela też, bo i tak w piecu nie rozpalimy, ale jak wysoko poleciało. Bela spadnie pierwsza, drzwi za nimi. Co tu będzie się działo? Oczywiście nic. Wiadomo, nic tu się nie będzie działo. Dobra, teraz gdzie tu by się wybrać? Wiecie co? Może gdzieś z samochodem się wybierzemy, może jakąś policję znajdziemy czy coś, to trzeba będzie troszkę policjantów pocisnąć, bo co oni, kurde, patrolują zawsze jak dają ten yy, No, ten do alkomat, alkomat, nie? Do zmierzenia, kurde, procentów. To ten. To zamiast dla, dla, dla nas dawać po prostu dmuchnąć, to oni sobie biorą, nie? Także musimy ich znaleźć, znaleźć, fajnie by się przydało. Już mi kurde język, język się plącze. <laughs> Nie wiem czemu. Ale to już mały szczegół. Dobra. Ja myślę, że tak latając chyba raczej ich nie znajdziemy, także raczej myślę, że posadzimy tą brykę. Wsiądziemy sobie tutaj, rozpędzimy się do maksymalnej prędkości, pojeździmy sobie w kółeczko. Mam nadzieję, że po prostu uda mi się znaleźć jakiś radiowóz czy coś. Nawet fajnie by było, żeby po prostu przy drodze policja stała. To byśmy sobie pobawili się troszeczkę z nimi. Ja bym ich zaprosił do domu. Łódkę, no w sumie na łódkę bym ich posadził. Nie na wódkę, tylko na łódkę. Ale ta łódka gdzieś mi poleciała, także no myślę, że raczej bym ich posadził ko, no na kanapie obok Sebiksa, nie? Także sobie tutaj troszeczkę się przejedziemy. Zobaczymy co i jak. I ten, no i zobaczymy co dalej będzie, nie? Zobaczymy co będzie dalej. Mam nadzieję, że tutaj nic po prostu ciekawego dalej i niespodziewanego się mi tutaj nie przytrafi. Ale no nic, się przejedziemy dookoła. Oczywiście tutaj znając życie będzie tak, że wiadomo, rozpędzimy się do maksymalnej prędkości i znając życie na pewno będzie, że nikogo nawet nie spotkamy. Bo ta gra jest po prostu tak specjalnie po chamsku zrobiona, że no jak jeździmy, jeździmy maksymalną prędkością, to nic się nie dzieje. Jak, jak się rozpędzimy o pięć kilometrów za dużo, to już policja stoi na drodze, już oni yy, ten dmuchanko nam dają i, i trzeba dmuchać, nie? Ale zobaczymy, no na razie rozpędzamy naszą beczkę. Walimy już ponad stówkę. Fajnie, fajnie, już sto dwadzieścia, nasza beczka się gibie na boki. To niezły ogór. To niezły ogórek. Już jak przekracza ponad sto dwadzieścia, to tak się zaczyna gibać, kurde, jak, jak stary ogór. Także od razu mówię, jak chcecie się rozpędzić ponad sto dwadzieścia, to uważajcie, bo można wylądować albo w rowie, albo na cmentarzu. Oczywiście w tej grze, nawet jak i w realu też tak samo. Także no trzeba uważać na wszystko. <clears throat> Głównie w tej grze, bo w tej grze to takie dziwne rzeczy się mogą wydarzyć, że no tak naprawdę niespodziewane, niespodziewane. No, spory ten kawałek trzeba przejechać dookoła, ale mam nadzieję, że po drodze oczywiście kogoś spotkamy. Tak mi się wydaje, nie wiem, tak patrzę tak w lusterko, tylko teraz na zakręcie za bardzo tego nie widać. Czy ten... Czy po prostu jak patrzę w lusterko, czy coś mi tutaj jedzie, nie? Ale no nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że coś mi tutaj jedzie. Yy, za mną, ale nie, to jest po prostu mój dym, to jest po prostu mój dym, także nic się tutaj ciekawego na razie nie będzie działo. Zero samochodów, nic się tutaj ciekawego nie dzieje. Nie wiem, no jest lipa, jest lipa. Zobaczymy, co będzie się dalej działo. No kurde, spoko by było, jeśli coś by się pojawiło, nie? Ale na razie no kiepsko, kiepsko. Jedziemy, jedziemy. I kurka wodna. Ciekawo, ale tutaj bujnie tą beczką. Patrzcie, przekroczamy sto dwadzieścia. Bekę gibie. <laughs> Zara będzie rów albo drzewo. Nie, tutaj rowów nie ma, ale pobocze. Pobocze można złapać, kurczę, w tej grze, nie? Jakby nie patrzeć. E, na razie nic nie ma, kurde, i znając życie nie będzie. Tak, ale powiem wam szczerze, że nawet jeśli będzie tak, że po prostu nic po drodze nie znajdziemy, to zajedziemy po prostu do sklepu i pociśniemy tego sklepikarza tam, nie? Pociśniemy tego sklepikarza i ten. No i zobaczymy, co dalej tam wyjdzie nam, nie? Także fajnie by było tutaj coś ciekawego jeszcze ogarnąć. Te balanse na krawędzi w sumie, nie? Nic innego. No ale spory ten kawałek, kurde, żeby tak objechać całą mapę dookoła, to naprawdę trzeba trochę czasu poświęcić na to, nie? Ja mam nadzieję, że starczy mi czasu ogólnie na nagranie tego odcinka, że nie przekroczy tam paru dobrych godzin. Ale nie, no, nie przesadzajmy, ta mapa nie jest aż tak duża, że po prostu no będziemy jechać tyle czasu, nie? Ale patrzcie, kurde, no jak na złość, jedziemy dookoła z przekroczoną prędkością już od jakiegoś czasu. Nie ma ani samochodu, ani policji, ani radiowozu, ani niczego. A jak będziemy jechać tak o, nie wiem, nawet będę jechał nie nagrywając ogólnie, I powiedzmy przekroczę prędkość o pięć kilometrów na godzinę, to już bagiety będą stały, nie? Na pewno tak będzie i tak zawsze, kurczę, jest. To jest, kurde, My Summer Car. Czekajcie, tutaj będzie ten wjazd do tego miasteczka, gdzie jest ten sklep. Nie, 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 jeszcze, jeszcze dalej, bo tutaj jest ten wyjazd, tak jakby jak wyjeżdżamy od siebie, e, od siebie z domu, po prostu tutaj dojeżdżamy na tą drogę główną. Także skręt do tego sklepu będzie jeszcze trochę dalej. Nie ma tam tych bagiet? Nie, nie ma. Mając życie nie ma i nie będzie. Także jedziemy na pewno do sklepu. Zobaczymy, czy ten sklepik oczywiście jest otwarty. No i zobaczymy, co tam dalej można ogarnąć w tym sklepie, nie? Coś tam w tym sklepie ewentualnie sobie tam ogarniemy. Zobaczymy, co i jak tam można podcisnąć i kogo można podcisnąć. I coś tam załatwimy, ogarniemy, nie? Tak, tutaj już będzie ten sklep do tego... Sklep. Tutaj będzie ten skręt do tego sklepu. Także sobie tutaj skręcimy. Zaraz jak mi bujnie ogórem. O, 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 ale ten ogórek to tak buja. Ciekawe, żeby tak się rozpędzić ciężarówką, tak na maksa, maksa, maksa. Jak te, te. Ale nie, tutaj jest w tej grze, że nawet jak się rozpędzisz, walniesz tą ciężarówką policjantów, od razu permanentny, kurde, zgon. Także trzeba wychodzić od razu z gry, bo to jest, kurde, ten. Ale dobra, spoko. Wbijamy tutaj do sklepu. Wbijamy tutaj do sklepu, trzeba pocisnąć tego sklepikarza. Siema, Gienek.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teemun kauppaan.
<laughs> Chłopcze, ja nie będę tego kupował, narka. Ja nie będę tego kupował, jeszcze w dodatku za to płacił. Może tutaj z tymi drzwiami wejdziemy, ale trzeba odpalić tutaj, kurde, łapanie za dupkę. Ta. Dobra. Nie da się tych drzwi, także idziemy do sklepu, trzeba tutaj, kurde, ja to bym chętnie go chwycił i wrzucił gdzieś do ścieków.
Ootko sä laittanut merkille mitään tuota omituista liikehdintää tuolla pikkuteillä? No, no niin, tattista tämänkertaisesti.
Ta, tylko że on jest taki, że nie da się jego chwycić, ale z drzwi... Może ja drzwi te wezmę po prostu, nie wiem, co myślicie, zrobimy może jakąś ladę dla niego, co? Albo nie, po prostu powiem tak, panie, ja kupuję te drzwi, spodobały mi się, ja kupuję te drzwi, nie chcesz mi ich sprzedać? To nie, chłopcze, to ja zrobię tobie ladę. Może być lada? Zobacz, powiększoną masz ladę, zobacz jak to fajnie wygląda, chłopcze. Teraz masz taką ladę, teraz sklepik, to ja rozumiem. Jeszcze ci zrobimy fajną wiatę, jeśli... O kurde, nawet da się to wyrwać. Bierzem. Zrobimy tobie takie, można by powiedzieć, ladę i takie, no okienko jak w banku, nie? Albo na poczcie.
<laughs> Okienko. Tak, człowieku, stoisz jak w banku. Jak w banku, na poczcie, czy gdziekolwiek. Ja ci zaraz podam tutaj gaśnicę, czy butlę jakąś tam i kurde, będziesz tutaj szalał, nie? Ta, ustawimy to fajnie i... Wyglądasz, chłopcze, wyglądasz jak facet, kurde, z banku. Naprawdę. Kozak. Dobra, dawaj mi te drzwi. Nie chcesz się ze mną pobawić, zabieram te drzwi. Co tam? Ale fajnie wyglądasz, jak chłop z banku, naprawdę. Albo z poczty jakiejś. Dobra, weźmiemy te drzwi, może przejdziemy się tam do tego, tam gdzie te badania techniczne. To znaczy się przejdziemy, no, takim speedem, zobaczymy, może jego możemy tutaj pocisnąć. Siema, chłopczyk. Ale ty smutny siedzisz, nie masz klientów, kurde, zrobiłbyś tu remont, masz drzwi, ja ci przywiozłem. Bierz. Może z tych drzwi nawet możesz zrobić ladę, nie chcesz? Krzesło mi daj do domu, fajne masz krzesła. Ciekawe co tam jest. Jak zwykle nic, dobra, mniejsza o to. Ale masz od... Dobra, nie będę kończył. Mm, co tu się... Nie gadajcie, da się kurde to nawet dziabnąć? To bierzemy, panowie, kurde, panowie i panie, bierzemy. Jeszcze jedno bym wziął, ale... No niestety, no nie da się tamtego też wziąć. Także weźmiemy to, co tutaj. Tak, to co tutaj po prostu wziąłem. Zrobimy platformę dla naszego auta. Jak się da. No niby się da, no skoro to wziąłem, no to jakoś się tam da. Fajnie, taki podnośnik, nie? Ta, taki podnośnik. No. O, to jest dobry pomysł, wiecie co? Może zrobimy skocznię dla Małysza. Ta, zrobimy skocznię na Małysza. Ja się rozpędzę autem i polecimy, kurde, w kosmos. Tylko tutaj troszeczkę ta lipa, bo on od razu w budynek jak chlapnie, to będzie zgon, nie? Nie, nie, tutaj nie ma co. O, wiem co, z, z dystrybutora się tutaj wybijemy, kurde, ja się rozpędzę. I zrobimy na Małysza. Ta, o ile się da, kurczę. Da się, kurde, da się. Oby tylko moja bryczka fajnie się rozpędziła. Fajnie się rozpędziła. O, człowieku, ale żeś susa dał w górę. Jak Kazio wędliniarz. Dobra, wskakuj tutaj do autka. Ta, wrzucamy wsteczny i rozpędzamy się i na Małysza. Tylko że Małysz już nie skacze. No to na żyłę.
Ta, z tego dystrybutora właśnie chciałem pokazać, żebyście pamiętali, skąd trzeba się wybić.
Mee sääkin kotiin.
No i się rozpędzimy, no nie wiem, myślę, że tutaj za bardzo się nie rozpędzimy tak, tak mega szybko, bo znając życie tutaj będzie taka opcja, że oczywiście no za mały oczywiście odcinek jest, żeby się rozpędzić, także będziemy mniej więcej improwizować taką prędkością, jaką będziemy w stanie. Także jedyneczka, dwójeczka. Ciśniem, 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 ciśniem. Ale myślę, że tutaj będzie permanentny zgon, także raczej będziemy kończyć ten odcinek najprawdopodobniej. Także, moi drodzy, hop, trzymajcie się bardzo serdecznie. Pozdrawiam was, zostawcie łapkę w górę. Hej, siemanko, yo!